Słyszałem, że mm, Mateusz Murański napluł na Arka Tańculę.
Jesteśmy przed galą Fame dwanaście, Wojtek Gola, jeden z potężnych włodarzy. Jeden potężny włodarz ma się jutro bić. Boxdel, powiedz od razu, co ty myślisz o tym wyzwaniu.
Znaczy powiem tobie, że jak zobaczyłem, że Michał podejmuje tego wyzwania, byłem zachwycony. Dla mnie to jest złoto e, i walka, na którą bardzo czekam. E, pod każdym względem jest to mój, e, mój kumpel, mój wspólnik, więc tym bardziej ta walka będzie budziła duże emocje. Michał ostatnio nie wyszedł do walki, e, a tutaj no, wszystko wskazuje na to, że wychodzi do oktagonu jutro. E, jeżeli Kasjusz wygra na punkty z Marcinem Wrzoskiem, Michał wchodzi do oktagonu po nim. Jeżeli Kasjusz przegra na punkty, Michał wchodzi do oktagonu. Jeżeli Kasjusz zostanie znokautowany, Michał nie wchodzi do oktagonu. Jest to jedyne wyjście, aby nie zawalczył. Także prawdopodobieństwo, że wyszedł do oktagonu, myślę, że to jest osiemdziesiąt procent.
Okej. Jak myślisz, jak może się czuć Marcin też po takiej informacji, no nie, że wie, że wychodzi w walce wieczoru, tutaj zaraz okazuje się, że wchodzi do ringu Boxdel, potem nagle extra fight. Yy...
Stary, to jest Fame M M A, to jest tak pojechana gala i mega strasznie się nią jaram, bo ona mi się e, kojarzy z miksem tych pierwszych gal, gdzie było bardzo dużo emocji e, i w ogóle z tą świeżością, jest dużo świeżości e, i naprawdę podoba mi się ta gala.
I ta walka może też otworzyć to, na co wszyscy fani Fame M M A czekają, czyli powrót Don Kasjo do M M A, bo jeżeli...
Zgadza się, tak. Jeżeli, e, jeżeli tutaj e, padły warunki, że jeżeli teraz Kasjusz wygra, to da rewanż Michałowi w M M A. Także no, zobaczymy, może Kasjusza z powrotem w M M A.
Myślę, że będzie próbował się wymigać od tego, bo wiemy, jak tych pojedynków w M M A chciał tutaj unikać po prostu.
Zgadza się. No, poszło takie już dosyć konkretne tutaj oświadczenie, więc myślę, że nie. Chociaż myślę, że Kasjusz nie zakłada, że przegra. On myśli, że on znokautuje Michała w pierwszej rundzie, więc, e, więc myślę, że, że jednak może tak nie do końca do niego to dociera.
Ten pojedynek, który chyba emocjonuje wszystkich najbardziej, czyli to wielkie starcie Arka Tańculi z, z panem Jackiem Murańskim. Skąd w ogóle pomysł na klatkę trzy na trzy? Jak to w ogóle ma wyglądać? Jakie dokładnie zasady obowiązują?
E, to jest stalowa klatka trzy na trzy, można sobie ją wyobrazić. E, po prostu taki porządna konstrukcja.
Zamknięte od góry?
Zamknie, nie zamknięta, mało, nie ma, e, nie ma dachu, że tak powiem. E, to jest pomysł trenera, e, trenera pana Jacka Murańskiego, który stwierdził, że to jest jedna szansa, aby Jacek miał szansę na zwycięstwo, no, ponieważ nie jest w treningu, wtedy nie będą mogli uciekać, te łokcie wchodzą w grę. To będzie, powiedzmy, taki specjalny event, który odbędzie się na samym końcu, zaraz po walce e, Arka Tańculi z Jackiem, e, sorry, zaraz po walce Wrzoska z Kasjuszem, e, no i oczywiście Boxdela. E, zostanie oktagon rozłożony w przerwie, postawimy klatkę rzymską, no i wtedy panowie wejdą do tej klatki i odbędzie się walka.
Nie.
Nie martwicie się troszkę o zdrowie pana Jacka, bo ta ręka kontuzjowana, nigdy nie wiemy jakby co może po prostu w takiej formule wyjść.
No oczywiście, pan Jacek tutaj bierze pełną świadomość i odpowiedzialność za to, że wchodzi do klatki. Chciał podjąć tego wyzwania, jest pod opieką lekarzy, specjalistów, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Co tam się działo za kulisami, bo widzieliśmy jakąś szarpaninę i znowu oczywiście dwaj e, główni zadymiarze.
Słyszałem, że mm, Mateusz Murański napluł na Arka Tańculę, e, który mm, Arek Tańcula uderzył go po prostu z pięści.
Okej. Wraca Boxdel? Kiedy wraca Wojtek Gola?
Myślę, że w połowie przyszłego roku.
Okej.
Teraz skupiam się na robieniu, e, że tak powiem, sylwetki. To jest mój cel na tę chwilę. Zrobić to, w czym czuję się dobrze. E, oczywiście też czasem ćwiczę sporadycznie sporty walki, natomiast głównie teraz budowanie sylwetki, a później, później wrócimy do oktagonu, ale tak już na porządnie. Myślę, że wtedy będę się fajnie czuł e, i będę miał cel, aby pokonać niejednego rywala.
Ostatnie słowa. Myślę, że nie trzeba nikogo przekonywać do kupna pay-per-view, ale ostatnie słowa, jakie byś powiedział fanom przed jutrzejszą galą.
Ta gra, ta gala jest tak zajebiście mocna i tak się ekscytuje, że no kurde, chyba nie trzeba przekonywać, bo tu się może wszystko wydarzyć. To będzie zajebiście mocny event.
I na to czekamy. Dzięki, Wojtek.
Dzięki wielkie.
Dzięki.